I?
Rozmowa dnia.
I Andrzej Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe, przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, dzień dobry państwu, pozdrawiam serdecznie.
W Brukseli trwa dyskusja o tym, czy Unia Europejska, jeżeli będzie taka konieczność, powinna wysłać swoich żołnierzy, żołnierzy państw Unii Europejskiej na Ukrainę, by zapewniali bezpieczeństwo, gdyby doszło do jakiegoś zakończenia wojny, do jakiegoś porozumienia, jakiegoś pokoju. Czy Polska bierze to pod uwagę, żeby wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę?
No dzisiaj rozpoczyna się szczyt akurat w Brukseli. Jednym z punktów najważniejszych ma być problem migracji, ale również te sprawy, o których pan tutaj wspomniał, na pewno będą przedmiotem szczytu, a inspirację do tej rozmowy oczywiście została, czy jest tą inspiracją wypowiedź pana prezydenta Macrona, który nawet testował to w...
Który przyjechał do Warszawy i nawet premiera Donalda Tuska miał namawiać, miał próbować pozyskać do tej koalicji państw gotowych wysłać żołnierzy.
Tak.
A my jesteśmy gotowi, czy nie jesteśmy gotowi?
Nie, nie jesteśmy gotowi. Nie jesteśmy gotowi. Zresztą to zostało wypowiedziane przez pana premiera, że Polska i minister spraw zagranicznych nie rozważa w chwili obecnej takiej opcji, ponieważ To nawet w mojej opinii by bardzo mogło skomplikować proces ewentualnie zakończenia wojny. Zresztą to by była też świetna w chwili obecnej narracja dla strony rosyjskiej, która pewnie wszyscy widzieliśmy tą mapę, która była prezentowana przez rosyjskie media i również przedrukowywana w mediach również europejskich, polskich, jak miała być wyglądać mapa po ewentualnym zakończeniu działań wojennych. Oczywiście, że wszyscy chcielibyśmy, aby te działania wojenne zostały zakończone, żeby był jakiś zgodny z interesami Ukrainy zawarty pokój, ale to Ukraina musi zdecydować, w którym momencie i na jakich warunkach wyraża zgodę. Zresztą wszyscy, wszyscy pamiętamy te deklaracje złożone wcześniej i one przecież nie są deklaracjami złożonymi od tak sobie, tak, że warunki pokoju czy warunki przerwania działań zbrojnych muszą zostać zaakceptowane przez stronę ukraińską i to potwierdzali wszyscy, którzy reprezentują tak zwany demokratyczny świat.
Panie pośle, powiedział pan o tym, że w chwili obecnej nie bierzemy pod uwagę wysłania naszych żołnierzy, polskich żołnierzy na Ukrainę. W jakich, w jakim scenariuszu to będzie brane pod uwagę?
Panie redaktorze, z reguły po doświadczenie dotychczasowe pokazuje nam, że z reguły jak kończą się tego typu działania wojenne, to ustanawiane są też pewne warunki funkcjonowania obydwu stron i również sił, które ewentualnie nadzorują ten proces rozejmu czy pokoju. Najczęściej włączone w to były niebieskie hełmy, a więc była to misja z udziałem Organizacji Narodów Zjednoczonych. Były to siły o charakterze międzynarodowym. Więc na dzisiaj nie znam takiej konstrukcji, która byłaby zaakceptowana przez wszystkich członków NATO, a akurat jeżeli chodzi o to, aby NATO przejęło, czy państwo członkowskie, rolę niebieskich hełmów, więc...
Rolę niebieskich hełmów w tym... No ja zakładam, że właśnie coś takiego przygotowuje Emmanuel Macron. To znaczy dochodzi do jakiegoś rozejmu, do zawieszenia broni między Rosją a Ukrainą.
Ale, ale myślę, że
Uzgadniane jest to, że powstaje strefa zdemilitaryzowana i gwarantem tego bezpieczeństwa właśnie będzie kto?
no, muszą być jakieś siły, muszą być jakieś siły, które będą, będą gwarantowały, jednocześnie będą też akceptowane czy respektowane te warunki postanowienia, postawienia tych sił rozjemczych, które będą pilnowały warunków ewentualnego rozejmu czy, czy pokoju.
Będzie my na przykład? I wtedy możemy się nad tym zastanowić? Wtedy jest to warte dyskutowania, żeby również żołnierze polscy w tej strefie na przykład zdemilitaryzowanej byli?
I to wtedy, wtedy, wtedy jest, wtedy jest to sprawa, która będzie miała zupełnie inne podstawy. No, w chwili obecnej nie mamy takiej podstawy, żeby twierdzić, że wysyłanie misji na Ukrainę ma jakikolwiek mandat.
A Polska uważa, że powinna to być decyzja całego NATO? Czy te próby Emmanuela Macrona, żeby stworzyć taką koalicję wewnątrz NATO, są też czymś, co można wziąć pod uwagę na przykład, żeby zwiększyć naszą pozycję, żeby zwiększyć głos Polski w sprawie Ukrainy?
Pols- Polska w mojej ocenie powinien to być, powinna to być decyzja całego sojuszu, a nie tylko pojedynczych państw, które ten sojusz tworzą. Oczywiście, że państwa członkowskie będące członkami sojuszu <laughs> mają prawo nadania pewnej dynamiki dyskusji wewnętrznej, więc ja ten głos pana prezydenta Macrona traktuję całkiem serio, poważnie, ale to nie jest coś, w czym Polska jest gotowa w chwili obecnej wziąć udział w takiej.
Ja rozumiem, że biorąc chociażby pod uwagę um, nastroje w Polsce, rozumiem to, że chcecie być ostrożni i nie dawać takiej deklaracji, że kiedyś być może wyślemy um, naszych żołnierzy. Wiemy na przykład, że Konfederacja bardzo mocno to akcentuje. Politycy Konfederacji mówią, że Polska powinna powiedzieć, że nigdy pod żadnymi warunkami nie wyśle swoich żołnierzy, ale czy jeżeli my chcemy być ważnym głosem w sprawie Ukrainy, jeżeli my chcemy nadawać tempa, tak jak powiedział pan poseł, czy to nie jest coś warte rozważenia? Ta propozycja Emmanuela Macrona?
Panie redaktorze, to nie jest tak, że ta propozycja prezydenta Macrona, ona w ogóle została, pozostała bez echa. No, najlepszym przykładem jest to, że premier polskiego rządu i myślę, że również prezydent, nie wiemy jaki był temat tej rozmowy, bo publikacji, z tego co pamiętam akurat, czy jakiejś konferencji prasowej po spotkaniu pana prezydenta z prezydentem Macronem, mówię o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, nie było. Niewątpliwie ten temat był zarówno w relacjach z polskim premierem, jak i również z prezydentem. Więc to nie jest tak, że my w Polsce unikamy tej rozmowy, tej dyskusji, ale tak jak powiedziałem, w chwili obecnej wydaje się, że i, i tu podzielam stanowisko pana premiera, to nie jest czas na rozważanie takiej aktywnej, aktywnego uczestnictwa w tego typu misji.
Czyli podsumowując, na teraz nie, a w przyszłości musiałaby to być decyzja całego Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Tak, no i oczywiście zdajemy, zdajemy, zdajemy sobie sprawę, że to jest bardzo poważna decyzja, ona ma daleko idące konsekwencje, ale tak jak powiedziałem, najważniejszą rzeczą, która jest respektowana przez państwa, które tworzą ten blok wspierający Ukrainę, aby to odbyło się z, za aprobatą samej, samej Ukrainy, która jest ofiarą tejże agresji.
I wtedy ewentualnie tak. Wczoraj minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz przyjął meldunek o tym, że system wyrzutni Patriot w Polsce osiągnął stan wstępnej gotowości. No to pierwsze pytanie, co nam to daje, tak w praktyce?
Panie redaktorze, ja jeszcze chcę zwrócić uwagę na jeden fakt, że ten Stan wstępnej gotowości i testowanie systemu I C B S odbyło się też w obecności amerykańskiego ambasadora, pana ambasadora Brzezińskiego, który bezpośrednio po tym wydarzeniu był gościem naszej podkomisji do spraw relacji z NATO, gdzie podzielił się również tą informacją i to jest ważne z punktu widzenia również dostawców samego sprzętu i włączenia tego w system, polski system obronny. Więc ważne, ważne jest również to, że to jest pierwszy z, z państw członkowskich NATO, który poza Stanami Zjednoczonymi, który testuje ten system I C B S i warunkowo on został zatwierdzony dla polskiej armii. Z wszystkich oczywiście aspektów technologicznych związanych z, z funkcjonowaniem tego systemu nie jesteśmy w stanie tutaj pewnie dobrze zrozumieć i, i, i ocenić. Natomiast z punktu widzenia wprowadzenia tej ważnej decyzji, jakim jest wprowadzenie do polskiej armii patriotów, jest to ogromnie ważne, no bo to wzmaga nasze zdolności obronne, w szczególności w obrony powietrznej.
O technicznych szczegółach oczywiście nie będziemy rozmawiali, ale wspomniał pan, wspomniał pan, wspomniał pan poseł o ambasadorze Brzezińskim, który prawdopodobnie już niedługo będzie no, wzywany z powrotem do Waszyngtonu i prawdopodobnie ktoś inny.
Trzeba by tu, trzeba tutaj fachowców ze strony wojska. Zresztą, jak sam powiedział, dwudziestego stycznia zamierza złożyć swoją rezygnację z funkcji ambasadora.
Więc powstaje potężne pytanie, co dalej z tą polsko-amerykańską współpracą. To pytanie odłożymy na dalszą część naszej rozmowy. Chciałem jeszcze zapytać o jedną bieżącą sprawę krajową. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o obronie cywilnej.
No to jest ważny fakt. Ja myślę, że to jest też zobowiązanie, które padło w momencie uchwalania ustawy o obronie ojczyzny, że kolejnym wtedy przez rząd Zjednoczonej Prawicy dokumentem, który zostanie przedstawiony do prac sejmowych, będzie ustawa o obronie cywilnej. To się nie stało. Dopiero obecny rząd przedłożył tę, tę ustawę. Ona domyka system. Z jednej strony mamy ustawę o obronie ojczyzny, a z drugiej strony budowanie zdolności obronnych i odporności całego państwa, wszystkich elementów państwa polskiego w warunkach zagrożenia i kryzysu.
I w praktyce co dokładnie to daje?
W praktyce to oznacza, oznacza to włączenie nie tylko wojska, ale również w całej sfery cywilnej w system obrony kraju. No bo proszę sobie wyobrazić na przykład warunki kryzysowe. No mieliśmy z takimi warunkami kryzysowymi do czynienia na Dolnym Śląsku w związku z powodzią, żeby odnieść się do katastrof naturalnych. Tak? Nie widzieliśmy, jak wiele elementów tam nie funkcjonowało, dlatego że odpowiedzialnymi zgodnie z ustawą za kierowanie systemem obrony cywilnej w warunkach zagrożenia katastrof naturalnych czy kryzysu są szefowie samorządów. To oni będą organizowali wraz z podległymi im zasobami, siłami ludzkimi. Najczęściej wymieniamy tutaj oczywiście straże pożarne za przygotowania, ale to też wiąże się na przykład z chociażby w warunkach jakiegoś zagrożenia, z dostępem do wody, dostępem do prądu, zapasowymi źródłami, z, ze świadczeniami osobistymi i rzeczowymi ze strony również obywateli, ale również podmiotów gospodarczych, które nie są w, którego właścicielami są osoby prywatne czy firmy prywatne, więc cały ten system wymaga rzeczywiście bardzo silnego wsparcia, ponieważ odporność państwa buduje nie samo wojsko, tylko właśnie sfera cywilna.
I tu musimy na chwilę, tu musimy na chwilę wstrzymać oddech. Andrzej Grzyb, przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego jest naszym gościem. Pozdrawiamy słuchaczy Radiowej Jedynki i zapraszamy na drugą część naszej rozmowy w mediach społecznościowych. I tu chciałem wrócić do wątku współpracy polsko-amerykańskiej. Ten system wyrzutni Patriot, który osiągnął wstępną gotowość w naszym kraju, nie byłby możliwy, gdyby nie ścisła współpraca Polski ze Stanami Zjednoczonymi. Tak jak pan poseł powiedział, na odebranie meldunku wczoraj był obecny ambasador Brzeziński, osoba związana z administracją Joe Bidena, prezydenta, który kończy już sprawowanie swojej funkcji. Od stycznia mamy nowego prezydenta, Donalda Trumpa. Obawia się pan o tę współpracę między Polską a Stanami Zjednoczonymi od stycznia?
Panie redaktorze, my jesteśmy ważnym partnerem w Europie, w tej części Europy dla NATO. Skąd ta moja teza o, o, o ważności? No, proszę zauważyć, że po długich latach starań do Polski zostało przyniesione, przyniesione też tak zwane wysunięte, wysunięte dowództwo piątego Korpusu w Kamp Kościuszko w Poznaniu. W Polsce w chwili obecnej w systemie rotacyjnym w, funkcjonuje ponad dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich. Ci żołnierze amerykańscy są również obecni w, w bardzo ważnym miejscu, jakim jest port lotniczy Jasionka. Są również obecni w Przesmyku, czy w okolicach Przesmyku Suwalskiego. Jednocześnie też są obecni w bazie w Powidzu, czy, czy też w nowych lokalizacjach, tam gdzie mamy poligony ćwiczebne. Więc to świadczy o tym, że Polska stała się ważnym tutaj komponentem w strukturze NATO.
A jeżeli Donald Trump stwierdzi, że NATO go nie interesuje, że...
Została uruchomiona również, jeżeli... Panie redaktorze, ale jeszcze chcę dodać, więc tu mówimy w ramach NATO. Natomiast baza antyrakietowa w Redzikowie to jest typowa instalacja amerykańska, która służy dualnie, że tak powiem, zarówno ochronie przed, jest, jest elementem systemu antybalistycznego, łącznie z bazą w, w Rumunii. I też będzie służyła dla celów obrony natowskiej. I ta instalacja jest w chwili obecnej w sposób stały zarządzana przez stronę amerykańską, przez żołnierzy marynarki Stanów Zjednoczonych. Więc to świadczy o tym, że Stany Zjednoczone są obecne fizycznie w Polsce i mają tutaj zlokalizowane swoje ważne również interesy, nie tylko związane z obecnością w NATO, ale również systemem obrony samych Stanów Zjednoczonych.
Tym bardziej powstaje, tym bardziej powstaje pytanie, jeżeli tak wiele zależy od Stanów Zjednoczonych, jeżeli ta obecność jest tak istotnym czynnikiem naszego bezpieczeństwa, to co jeżeli Donald Trump stwierdzi, że NATO go nuży, nie interesuje i po prostu ta obecność będzie coraz mniejsza?
<clears throat> Ja mogę powiedzieć, że zawsze oprócz nowo wybieranych prezydentów istnieje cały system, który określamy jako deep state, a więc tego głębokiego państwa amerykańskiego, który też moduluje te zapowiedzi częstokroć ważne, polityczne, ale jednak z okresu kampanii wyborczej. Widzieliśmy też, jak prowadził tę politykę nowo wybrany, a poprzednio również będący prezydentem Stanów Zjednoczonych Donald Trump. On rozumie politykę dosyć w sposób taki, który określany jest często jako polityka transakcyjna. I w interesie podatników amerykańskich mówi, zaangażujcie się w większym stopniu w własna, własne zdolności obronne. Stąd też ta jego presja na te dwa procent P K B wydatków na obronność we wszystkich państwach członkowskich. Polska tę normę spełnia z naddatkiem. Jesteśmy państwem, w którym w roku bieżącym prognozowaliśmy, że wydamy na obronność zarówno z budżetu, jak i również z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. To jest fundusz pozabudżetowy, z którego finansowane są zakupy na modernizację polskiej armii, ponad cztery i dwie dziesiąte procent P K B. Na przyszły rok to jest prawie sto dziewięćdziesiąt miliardów z tych dwóch źródeł na finansowanie polskich zdolności obronnych, a połowa z tego jest wydatkowana na modernizację polskiej armii. A duża część, tak jak mówiliśmy przed chwilą o patriotach, to są zakupy również w przemyśle zbrojeniowym amerykańskim. Dlaczego? Dlatego, że oni oferują najbardziej zaawansowane systemy.
Czyli im się to po prostu opłaca, żeby u nas być, skoro my zamawiamy sprzęt.
Wie pan, to jest, to jest ważny, to jest ważny, ważny fakt.
Biznes to biznes.
No, żaden z szefów rządów nie lekceważy tego faktu, że ktoś kooperuje z przemysłem jego kraju. <clears throat> Więc Tak samo też będzie, jestem o tym przekonany, że tak samo jest również z prezydentem amerykańskim, którym, czy to był Joe Biden, czy do tej pory jeszcze urzędujący prezydent, czy to będzie prezydent Donald Trump. To po pierwsze, w jaki sposób wywiązujemy się z naszych zobowiązań w ramach sojuszu i w drugiej strony też, gdzie są ulokowane również ważne i, i to wartościowo w, w wymiarze finansowym nasze wysiłki modernizacyjne w zakresie zakupów dla polskiej armii. To też jest niezmiernie, to też sprzyja,
Stałości tego, tej obecności.
no ale też temu, co nazywamy interoperacyjnością całego systemu. No przecież taki samolot F trzydzieści pięć to jest, można powiedzieć, taki latający komputer, nazywany jest to platformą. Nie tylko samolotem, jest to platforma, która współpracuje z wszystkimi systemami naziemnymi również.
Panie pośle, na koniec chciałbym, żebyśmy jeszcze wrócili do naszej polityki krajowej. Słyszymy sygnały o tym, że wielkimi krokami albo jakimiś krokami zbliża się porozumienie między koalicjantami, między ludowcami, między lewicą i między Koalicją Obywatelską w sprawie po pierwsze związków partnerskich, po drugie dekryminalizacji aborcji, a po trzecie waszego projektu, projektu ludowców w sprawie powrotu prawa aborcyjnego do stanu sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Może pan to potwierdzić, że to porozumienie jest zapasem?
Panie redaktorze, sprawa przywrócenia sytuacji prawnej sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie dotyczącej aborcji jest zapisana w umowie koalicyjnej. I gdybyśmy rozpoczęli akurat prace ustawodawcze od tego projektu, który został zaproponowany przez Polskie Stronnictwo Ludowe i wspierany również przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, to pewnie bylibyśmy daleko dalej w tej sprawie i usunięte by została część tych, no, że tak powiem, oczekiwań związanych z normalizacją sytuacji w, w tej sytuacji. Uważam, że akurat te trzy przesłanki, które zostały, z których jedna została przez wyrok Trybunału Konstytucyjnego usunięta, one respektują tą zasadę niezmuszania przez państwo, przez regulacje prawne kobiet, rodziców do heroizmu. I wydaje mi się, że przywrócenie tego jest zrozumiałe dla wszystkich.
Słyszymy sygnały ze strony lewicy, że są gotowi poprzeć, wa- poprzeć wasz projekt, ale że jest tutaj pewne porozumienie, nad którym razem pracujecie. Porozumienie zakłada to, że lewica wasz po- projekt poprze, ale równocześnie też będzie zgoda wystarczającej liczby polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego na to, by przegłosowany został również projekt dotyczący dekryminalizacji aborcji.
To wszystko zależy od tego, co w tym projekcie będzie. No, na razie nie znamy tego projektu dotyczącego dekryminalizacji. Poprzedni w, w tym kształcie, który był zaprezentowany, nie uzyskał akurat um, uznania ze strony posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Ten ma być doprecyzowany, ma być odrobinę łagodniejszy. Podobno jesteście
To znaczy, jest, panie redaktorze, ja myślę, że
raczej na tak.
ja, jest, ja jestem otwarty na rozmowę w, w tej sprawie, podobnie jak i cały klub. Uważamy, że powinniśmy przyjmować rozwiązania, które znajdą, są elementem akceptowalnego kompromisu. Jeżeli tak to będzie, no to cały klub to nie, niewątpliwie rozważy.
To jeszcze jedna informacja z sejmowych kuluarów, to znaczy, że w sprawie związków partnerskich jest możliwość, że również wystarczająca liczba polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego zgodzi się na to, by te związki były zawierane w Urzędzie Stanu Cywilnego. To wywoływało emocje. Wiem, że rozmawialiście na ten temat z pozostałymi koalicjantami. W jakim momencie teraz jesteśmy?
Akurat, ak, akurat jeżeli o, o tę kwestię chodzi, to nie znam żadnych szczegółów, które by posunęły sprawę do przodu, ponieważ nie uczestniczę akurat w tych rozmowach. Być może.
A pana osobisty pogląd jest jaki? Te związki partnerskie mogą być zawierane w Urzędzie Stanu Cywilnego, czy tam nie powinny być zawierane?
Panie redaktorze, my nie chcielibyśmy zrównywania tej normy konstytucyjnej, która znajduje się w konstytucji, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny.
Ale tych różnic tu jest sporo. To nie, nie ma tu żadnej ceremonii, nie, nie ma wszystkich tych samych praw.
Natomiast, natomiast, natomiast być może uda się znaleźć taką formułę, która byłaby akceptowalna. Ja tutaj nie twierdzę, że polityka jest, czy, czy ustawodawca jest od tego, żeby meblować prywatne życie ludziom i niewątpliwie sprawa dotycząca na przykład no, dziedziczenia odpowiedzialności za drugiego człowieka, również i dbałości o, o jego zdrowie w warunkach, kiedy on jest w szpitalu i tak dalej, to są sprawy, które są akceptowalne z naszej strony, więc natomiast no, chcielibyśmy, aby była wyraźna taka, takie rozgraniczenie, czym jest małżeństwo, a czym jest związek partnerski.
I to czym tym rozgraniczeniem na przykład może być kwestia ceremonii, no bo Lewica mówi o tym, że kwestią godności tych osób zawierających związek partnerski jest to, by to było po prostu w Urzędzie Stanu Cywilnego, żeby to było w jakimś normalnym miejscu. A i że to będzie, będzie się różniło, ale żeby to miejsce po prostu sprawiało, że ci ludzie poczują się godnie.
Panie, panie, panie redaktorze, ja, ja, ja tylko ja tylko się zastanawiam, dlaczego, no bo wie pan, rozumiem te oczekiwania ze strony osób tej samej płci. Natomiast tak naprawdę największą presję mamy ze strony osób, które mają te związki w tej chwili nieformalne, tak jak mówimy, to swoisty konkubinat, tak, którzy chcą, aby a, y, y, tutaj doszło do zgody na związki partnerskie, tak, y, które, tak jak czytaliśmy w tych pierwszych projektach, można byłoby jednostronnym oświadczeniem rozwiązać, wysyłając to jedno, jednostronne oświadczenie do urzędnika stanu cywilnego.
A jednocześnie skorzystać z wszystkich przywilejów, które są związane na przykład ze wspólnym opodatkowaniem, z ulgami finansowymi i tak dalej. Czyli de facto można byłoby dosyć koniunkturalnie czasami zawierać te związki ze względów czysto finansowych, fiskalnych, podatkowych. Ja tego nie mówię na podstawie, że tak powiem, mojej jakiejś osobistego przekonania, ale na podstawie kwerendy na przykład ekspertów finansowych, podatkowych, którzy mówią, że to byłaby też forma na przykład unikania polskiego systemu podatkowego przez osoby, mówię, heteroseksualne, które czy żyjące w związkach heteroseksualnych, w które, w które traktują instytucję małżeństwa zawieranego w Urzędzie Stanu Cywilnego jako też pewien, pewnego rodzaju ich ograniczenie. No, łatwość rozwiązania tego związku jest, jest, jest dla nich tutaj, ten związ- związek partnerski ma być taką, bym powiedział, formą łatwego rozwiązania, natomiast związek, związek
To może, to może upieczecie... No i chcieliście wprowadzać ułatwienia podatkowe przecież dla ludzi, no to może upieczecie dwie pieczenie przy jednym ogniu. Z jednej strony związki dwupłciowe będą mogły sobie skorzystać z pewnego e, ułatwienia podatkowego, z drugiej strony osoby w związkach jednopłciowych w końcu będą mogły godnie zawrzeć związek partnerski w Urzędzie Stanu Cywilnego, to same plusy.
Panie, panie redaktorze, poczekajmy na <clears throat> projekt, który zostanie przedłożony. Będziemy rozmawiali o realnym projekcie. To jestem wtedy przekonany, będziemy mogli wyrazić do końca swoją opinię, bo w chwili obecnej to jest bardziej na podstawie wypowiedzi osób, które przygotowują te projekty, jak również pani minister Kotuli, czy też na podstawie omówień medialnych, więc to ma akurat taki walor bardziej publicystyczny rzeczywistego projektu prawnego.
Ale wracając do mojego... To jaka jest, może na koniec tak zapytam, atmosfera tych rozmów, która będzie dawała szansę na jakiś realny efekt, na jakieś porozumienie? Jak, w skali od jeden do dziesięciu, jak dobra ta atmosfera jest?
Marszałek, marsz, marszałek, mogę powiedzieć, że
Gdzie dziesięć jest rewelacyjna, jeden fatalna.
marszałek Zgorzelski powiedział, że atmosfera jest dobra i, i mogę tylko to powtórzyć, ponieważ deta- detali, detali <laughs> tych rozmów akurat nie zdradził, a komunikował nam to na ostatnim posiedzeniu klubu.
siedem na dziesięć? Dobrze, załóżmy, że siedem na dziesięć. Andrzej Grzyb, przewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, był gościem Sygnałów Dnia Radiowej Jedynki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam pana redaktora i radiosłuchaczy. Dobrego dnia życzę.
Również pozdrawiam, do usłyszenia.
A ponieważ zbliżają się święta, to również niech one będą radosne, dobre, bardzo dobre, rodzinne.
Oczywiście. I Radiowa Jedynka do tych życzeń oczywiście się przyłącza. Jeszcze wielokrotnie będziemy je składali. Bardzo dziękuję za rozmowę ponownie.
Dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.